Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki, w studiu witam Dominikę Maciołek. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć Tomku.
Dyrektorkę HR-u, także specjalistka od sprzedaży, chociaż tą sprzedażą się mało już w ostatnich latach zajmujesz, prawda?
No myślę, że sprzedaż to jest taka umiejętność, która przydaje nam się i w rekrutacjach, i w obszarze HR-owym, gdzie musimy zachęcić naszego klienta wewnętrznego do udziału w tych projektach, które proponuje dział HR-u, więc myślę, że dla HR-owca kompetencje sprzedażowe są świetną bazą do tego, żeby odnaleźć się w biznesie i być faktycznie partnerem strategicznym po prostu dla biznesu, dla firm, które są nastawione na wynik biznesowy.
To dzisiaj o kulturze organizacyjnej. Co to w ogóle jest?
Kultura organizacyjna to można powiedzieć, że to jest dusza firmy, ale tak tłumacząc, przekładając to na język HR-owy naszym słuchaczom, to jest przede wszystkim zbiór pewnego rodzaju przekonań, wartości firmy, trochę takiego wewnętrznego klimatu, czyli tego, czego my nie widzimy na pierwszy rzut oka, wchodząc do organizacji. Właśnie kultura organizacyjna mówi o tym, co jest dozwolone, co nie jest dozwolone, na jakie zachowania się zgadzamy, jakie zachowania wspieramy, a jakie zachowania po prostu są absolutnie jakby nieakceptowalne. Bo każdy z nas, przychodząc do organizacji, do firmy, pochodzi właśnie z różnych kultur organizacyjnych. Bardzo często to widać, że przychodzą osoby z korporacji do mniejszych firm i ta kultura organizacyjna, gdybyśmy sobie to zwizualizowali, to są pewnego rodzaju ramy, w których my powinniśmy się poruszać, natomiast to, co jest już jakby poza tymi ramami, to jest właśnie to, co będzie nam rozwalało od środka tą kulturę organizacyjną.
Pamiętam swego czasu, że pracowałem dla dwóch firm farmaceutycznych, które połączyły się w jedną firmę, raczej w sensie razem wprowadzały lek na rynek i musieliśmy nagrać specjalistów z jednej i z drugiej firmy.
Mhm.
I tam chyba, domyślam się, że byłem w stanie zobaczyć, co to znaczy ta kultura organizacyjna, bo w jednej firmie byli wszyscy bardzo przyjaźni i sympatyczni dla nas, a w drugiej po prostu nas gonili i traktowali nas bardzo źle. I tak sobie wtedy myślałem, jak to jest możliwe, że dwie firmy farmaceutyczne, dwie ogólnoświatowe firmy, a w jednej jest miło, a w drugiej nie. To o to chodzi?
Tak, dokładnie. Myślę, że tutaj wyłapałeś właśnie te takie znamiona kultury organizacyjnej, czyli takie znaki rozpoznawcze, po których jesteśmy w stanie rozpoznać, czy to jest organizacja dla nas, czy ta organizacja absolutnie nie jest dla nas, bo to, o czym powiedziałeś, że w jednej firmie byli ludzie uśmiechnięci, a w drugiej gdzieś tam gonili tylko wyniki pewnie biznesowe i mieli bardziej inne po prostu podejście do ludzi, to takim fundamentem dla kultury organizacyjnej oczywiście jest misja i wizja firmy, czyli kim jesteśmy i w którym kierunku zmierzamy. Strategia pokazuje, mówi o tym, co i jak chcemy robić, natomiast kultura organizacyjna trochę buduje nam środowisko do tego, żeby osiągać te wyniki biznesowe i takim fundamentem łączącym to jest zazwyczaj zestaw wartości ogólnoorganizacyjnych i te wartości przekładają się na zachowania ludzi.
To może chodzi o to, żeby była rodzinna atmosfera po prostu i było miło.
Ja bym powiedziała w ten sposób, że firmy, w których jest rodzinna atmosfera, to wydaje mi się, że jest to pewnego rodzaju takie nasze polskie zniekształcenie, dlatego że firma to nie rodzina i to trzeba powiedzieć sobie bardzo jasno i bardzo wprost, ponieważ w firmie nie jesteśmy połączeni relacjami wynikającymi chociażby z więzów krwi czy z przyjaźni, tylko przychodzimy do firmy po to, żeby zarabiać pieniądze. I
No, na twoim Instagramie właśnie ostatnio przeczytałem tak. Firma to nie rodzina, praca to nie drugi dom, szefowa nie jest matką, zwolnienie to nie rozwód.
dokładnie. I to jest bardzo bez cenzury, bym powiedziała, opisanie tego, że jest bardzo duże skrzywienie w polskim społeczeństwie i wszyscy mówią, u nas panuje rodzinna atmosfera. Lepiej powiedzieć, jaka jest ta atmosfera, że się wspieramy, że jesteśmy otwarci, że sobie pomagamy, ale nie obrażamy się, jeżeli ktoś postanowi w cudzysłowie wyjść z tej rodziny, składa wypowiedzenie, albo my po prostu kogoś zwalniamy, bo ktoś na przykład nie pasuje do tej organizacji, albo nie realizuje celów, więc tutaj pamiętajmy o tym, że my do firmy przychodzimy po to, żeby zarabiać pieniądze i rozwijać się, generalnie realizować cele biznesowe. Natomiast w Polsce jest bardzo dużo firm, które są firmami rodzinnymi. To oznacza, że najczęściej zarząd to są członkowie jednej rodziny i później jest bardzo blisko do różnego rodzaju toksycznych zachowań, jeżeli ta, powiedzmy, rodzina się rozrasta i ktoś nie z więzami krwi przychodzi do tej rodziny i zaczynają się wtedy kłopoty.
Wspomniałaś chyba też na Instagramie, że nie każda firma jest dla każdego i nie każdy znajdzie swoje miejsce nie w każdej firmie. To jak ja mam rozpoznać to, że jakaś firma jest dla mnie, a jakaś nie, że mi się tam będzie dobrze pracowało?
To przede wszystkim właśnie o tym mówi kultura organizacyjna, czyli fajnie jest zobaczyć, jakie firma ma wartości, zobaczyć, jak ludzie między sobą się komunikują, zobaczyć, w jaki sposób szef traktuje swoich pracowników, jak się do nich odnosi, w jaki sposób podchodzi do konfliktu, co na przykład robi z jakimiś toksycznymi zachowaniami albo z zachowaniami mobbingowymi. Ja na przykład w swojej ponad 20-letniej praktyce zawodowej widziałam takie organizacje, w których jak wchodziłam do biura, to wisiały na przykład gdzieś w jakichś pokojach takich biurowych, no bardzo takie niefajne obrazy, które świadczyły po prostu o dyskryminacji albo mniejszości seksualnej, albo mniejszości narodowych, albo wręcz były po prostu takie zdjęcia uwłaczające godności kobiety i w momencie, gdy ja jako HR-owiec reagowałam w takich sytuacjach do zarządu, a zarząd po prostu się z tego śmiał na zasadzie, że to jest fajny, no to jakiś tam fajny taki żart, który robią sobie pracownicy między sobą, albo na imprezach firmowych ktoś niby w żarcie po prostu wyzywa innego pracownika i też nikt na to nie reaguje.
no to to są znamiona świadczące o tym, jaka ta kultura organizacyjna jest w danej organizacji. Bo to, co bym chciała, aby wybrzmiało, że nie ma czegoś takiego, że o, nagle ja postanowiłam dzisiaj jako HR-owiec budować kulturę organizacyjną. Nie. Ja wchodząc jako HR-owiec do organizacji, ta firma, ona już ma zbudowaną kulturę organizacyjną. Tylko właśnie pytanie, z jakich zachowań i norm składa się ta kultura organizacyjna i co wspiera biznes, co nam pomaga, a co po prostu wręcz przeszkadza i utrudnia.
To może w takim razie polska firma, a nie korporacja. Czym się różnią firmy polskie od dużych korporacji międzynarodowych?
Na pewno duże międzynarodowe korporacje mają bardzo wysokie standardy w obszarze diversity and inclusion, czyli wdrażania i włączania mniejszości, zarządzania jakby różnorodnością. I te standardy są bardzo wysokie, procesy są bardzo dobrze opisane, rozbudowane i ta kultura organizacyjna na pewno jest budowana bardzo świadomie. Natomiast w dużych korporacjach no, trzeba mieć na uwadze to, że my nie mamy wpływu na większość naszych decyzji czy też sposobów działania. Musimy dostosowywać się na przykład, gdy pracujemy w międzynarodowej korporacji i centrala jest w Londynie czy we Francji, musimy się do tych wytycznych dostosować i je tylko tak jakby dopasować do naszego na przykład polskiego pracownika, co czasami jest trudne, bo są różnice w kulturze pracy. Natomiast polskie firmy, jeżeli to jest zdrowa kultura organizacyjna, jest świadomy zarząd, ja bym powiedziała, że bardzo często papierkiem lakmusowym jest to, w jakiej roli jest HR w tej organizacji. Czy ten HR ma funkcję administrowania kadrami, czy ten HR faktycznie ma funkcję partnera biznesowego i czy siedzi przy tak zwanym stole zarządu w momencie, gdy są dla organizacji podejmowane kluczowe decyzje. Więc ja bym powiedziała, że w polskich firmach pracuje się fajnie. Całe życie spędziłam swoje zawodowe w polskich organizacjach, ale w momencie, gdy świadomie wchodzimy do tych firm, kiedy wiemy, jaka jest kultura organizacyjna, jaki jest styl zarządzania, jakie są oczekiwania, no i ja bym też popatrzyła na to, kto jest w zarządzie, czy to jest grupa kumpli, kolegów, czy to są osoby po prostu ze świata biznesu i z kompetencjami.
To na zakończenie powiedz w takim razie jeszcze, jak to jest, że firmy dostają wynagrodzenia, dostają nagrody za dobrą atmosferę w pracy i za super warunki dla pracowników, a na grupach opinie są zupełnie inne.
No to tutaj też bardzo uczciwie trzeba powiedzieć, że te wyróżnienia, które bardzo często pracodawcy się nimi chwalą, to są wyróżnienia, które oczywiście te kryteria różnego rodzaju są badane, są przeprowadzane wewnętrzne badania przez taką firmę zewnętrzną. Natomiast aby przystąpić do takiego konkursu, po pierwsze te kryteria dużo wcześniej są organizacji znane, a po drugie za przystąpienie do tego konkursu zawsze się płaci. Więc tutaj na to też trzeba być bardzo mocno wyczulonym.
No tak.
Z drugiej strony w świecie HR-u bardzo głośnym portalem jest GoWork, wokół którego jest bardzo w tym momencie negatywny klimat.
No i tam też wiemy, że jeżeli pracodawca ma powiedzmy czysty profil, nie ma żadnych negatywnych opinii, to po prostu firma ma profil pracodawcy, płaci za to, żeby moderować tymi opiniami i to jest zupełnie kanał nierzetelny. Znowu, jeżeli firma nie zgadza się na to, żeby płacić GoWorkowi za pochlebne opinie, bo tam są boty, tam są ludzie, którzy... Jest bardzo dużo już artykułów medialnych i to mediów ogólnopolskich w temacie tego portalu. Więc tam są też moderatorzy, którzy po prostu wzbudzają, podbijają hejt i wzbudzają po prostu te negatywne opinie. Natomiast no właśnie pracodawca, który nie zgadza się na płacenie GoWorkowi za pozytywne opinie, jest po prostu szkalowany tak naprawdę przez samego dostawcę tej usługi.
Przerażające.
Więc gdy bardzo często do mnie pracownicy przychodzą i ich źródłem informacji o pracodawcy jest właśnie GoWork. I ja bym tutaj zachęcała do tego, żeby po prostu porozmawiać z prawdziwymi ludźmi, którzy na przykład już kiedyś pracowali w danej firmie i dowiedzieć się o takich rzeczach związanych z klimatem, z atmosferą. Natomiast przynajmniej być zdystansowanym do tego, co się widzi w takich internetowej komunikacji, bo bardzo często to może być zniekształcone w jedną i w drugą stronę.
Dominika Maciołek, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.